Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Wybuch pełnoskalowej wojny w lutym dwudziestego drugiego roku pokazał kompletne oddanie naszego narodu wartościom takim jak pomoc bliźniemu, miłosierdzie, otwartość. Wszyscy pewnie na tej sali też pomagaliśmy. Nie tak trudno jednak wyznaczyć granicę pomiędzy pomocą a po prostu pewnego rodzaju nadgorliwością. Bardzo łatwo wydaje się cudze pieniądze. Bardzo łatwo jest wam, rządzącym, lekką ręką dorzucić pieniędzy obcym obywatelom, chociaż nasze finanse są przecież w zatrważającym stanie. Nieprawdą jest twierdzenie, nie wprowadzajcie państwo w błąd, że osiemset plus dla obywateli Ukrainy netto nam się opłaca. To nie jest tak, że wpłacone przez obywateli Ukrainy podatki i składki to jakaś e, składka na osiemset plus i w związku z tym, że tutaj obywatele Ukrainy pracują, to należy im się to świadczenie. Z podatków utrzymywana jest armia, dzięki której ci właśnie ukraińscy obywatele mogą bezpiecznie przebywać u nas w Polsce. Z podatków utrzymywane są przecież drogi, szkoły, ze składek, ze składki na N F Z są utrzymywane szpitale, a ze składki na ZUS emerytury. Przynajmniej tak powinno być. To nie jest wykupienie prawa do świadczeń socjalnych w Polsce. Program osiemset plus pod każdym względem to porażka. Program nie poprawił demografii, to był główny cel przecież. Nie można go połączyć z często podnoszoną zmianą poziomu życia, a okazał się znacznym obciążeniem dla finansów państwa. Ale jeżeli już tak hojnie i populistycznie, to zaznaczam populistycznie, rozdajecie państwo te pieniądze, to należą się one Polakom, nie obcym obywatelom. Ukraińcom zamierzamy z pieniędzy podatników poprawiać demografię? To kompletny absurd. Zmiana zasad wypłacania świadczeń, w tym osiemset plus, i uzależnienie ich od pracy to krok w dobrą stronę, ale krok zdecydowanie za mało odważny. Konfederacja mówi jasno: zero socjalu dla Ukraińców. Dziękuję bardzo.